Więc tak wygląda moje biuro. To tutaj nagrywam kurs Drum Academy. Słuchajcie, jesteśmy już na ósmym tygodniu, trzydzieści jeden lekcji za nami. Ja tu teraz zabieram, yy, zabieram nuty. Dzisiaj nagrywałam też treningi dla, yy, dla uczniów. Kochani, mega ekstra jest to, że tutaj w Drum Academy, w naszej nowej siedzibie w Józefosławiu, to nie ma internetu, więc po prostu przychodzę, ćwiczę, nagrywam. Yy, kurs pierwszy online uważam za mission accomplished, czyli zadanie wykonane i powiem Wam, że efekty, efekty przechodzą moje najśmielsze oczekiwania, ponieważ poznałam masę fantastycznych ludzi, widzę, jak oni realizują program i teraz nagrywam dla nich takie treningi, żeby im jeszcze, jeszcze bardziej ich tutaj nakręcić do tego, żeby, żeby zrobić. Zrobiliśmy materiał na, słuchajcie, naprawdę na dwa lata. I ym, te rzeczy, które przerabiamy, to są rzeczy takie, żeby przerobić je, żeby zobaczyć ten horyzont cały fundamentów dobrego perkusisty i później z tego horyzontu wybierać poszczególne elementy, nad którymi się skupiamy. Będziemy ruszać z nowymi kursami. Już w maju będzie można się zapisać do takiej listy. Moje brawa, tak. Tyle czasu miałam na nagranie, żegnam się, pa. Nie, żartuję. Ale to rzeczywiście mój fokus, Brain Focus pokazuje mi, ile czasu mogę poświęcić na te nagrania. Więc jeśli chcecie dołączyć i się dowiedzieć o tych kursach, to tam link poniżej możecie do, do, dopisywać się do listy osób zainteresowanych. A ja już się nie mogę doczekać. Więc ja już się pakuję. Lekcje, słuchajcie, kochani, nagrane. Treningi nagrane. Zabieram telefony. Gasimy to wszystko i jedziemy na majówkę. Powiem wam, że mam nowe hobby, samoloty. I tutaj mieszkam w miejscu, gdzie te samoloty przylatują non stop i sobie tak na nie patrzę. Myśląc, a ciekawe skąd przyleciał. W ogóle świat jest czasami... Świat jest mały. Kochani, więc dzień produktywny. Udało się spełnić plan. Byłam na salce, poćwiczyłam, przy okazji nagrałam lekcję, więc bardzo się cieszę. A jeszcze z wami na koniec, przed tym jak zabiorę was na majówkę, chcę wam powiedzieć o, o chyba najbardziej inspirującym um, takim przemówieniu, wystąpieniu, jakkolwiek zwał, jak zwał, tak zwał, który ostatnio oglądałam i który mnie mega zainspirował. Słuchajcie, gościu się nazywa Eryk, jedyne to, co to pamiętam. I koleś opowiadał o zasadzie, która się nazywa Hindsight Window, czy jakoś tak, czyli okno Opowiadał o zamykaniu okna żalu. Ale, ale tam z żalem to nie będzie miało nic wspólnego. Ale każdy z was, pewnie wy też tak czuliście, mieliście takie sytuacje w swoim życiu, że coś nam nie wychodzi, że później przeżywamy przez tydzień albo dwa, jesteśmy zdenerwowani, tak rozmyślamy i, i w ogóle ta jedna rzecz, jedna drobnostka w ogóle zabiera nam, e, zabiera nam całą energię. I właśnie ten hindsight window, czyli to okno żalu, ta jego teoria genialna, mówi o tym, żeby jak najszybciej to okno zamykać, żeby jak najszybciej przestać rozpamiętywać, tylko pomyśleć sobie, hmm, co ta sytuacja może pozytywnego wnieść do mojego życia? Co dzięki tej sytuacji może, może, czy będzie coś, co w przyszłości sprawi, że dzięki tej sytuacji udało mi się coś zrobić. I gościu opowiada taką historię, słuchajcie, że był gdzieś tam w Azji i ukradli mu wszystko, co miał, czyli telefon, aparat, w ogóle wszystkie karty, komputer. No i był załamany, zobaczył, że wiecie, wszystkich walizek nie ma, cały ich dorobek życia poszło, ktoś tam to ukradł. No i w pierwszej chwili miał takie poczucie, kto to był i w ogóle dlaczego, złość, jego żona tam płakała, no i generalnie dramat w rodzinie. Gościu podszedł do tego bardzo spokojnie, czyli zamiast żałować, rozpamiętywać, pomyślał sobie, hmm, od zawsze chciałem wdrożyć taką zasadę, żeby nie używać telefonu i zrobić sobie taki, taki wiecie, reset. Mam do tego opcję, bo teraz mam do tego okazję. Hmm, dzięki temu, że ukradli mi komputer, kupię sobie nowy komputer, a chciałem to zrobić już od dawna. I tak dalej, i tak dalej. I zaczął w tym tragicznym dla niego momencie i w ogóle, wiecie, w takiej strasznej, w strasznej sytuacji chce, zaczął widzieć pozytywne rzeczy.
Event happens, you figure out the emotion you're having, and you decide, is it serving you? Then you say, what emotion would be serving me better? And then you ask yourself, what would have to happen for me to find gratitude right now? The more gratitude you can find for your past, the more faith you will have in your future.
Właśnie kroję. Chipsy z kapusty będą na drogę. Mój brat na kanale Ewelinki Stępnickiej, która go zaprosiła do wywiadu.
Bo on opowiadał, że on po prostu wchodzi w taką przestrzeń, i, a, a on jest, on jest taki śmieszny i on mówi, ja w ogóle nawet nie wiedziałam, że to jest mindfulness, ja nigdy w życiu nie medytowałam, bo ja nigdy w życiu nie medytowałam.
Mój brat prowadzi kanał. Autko spakowane. Ruszamy do Szczyrku. Nie było łatwo, słuchajcie, z dzidziusiem się już całkiem inaczej pakuje, więc taki to mój towarzysz podróży jest. Zobaczcie. Bujaczek. Jest kocik biedny uwięziony. Jak ci mija podróż, kochanie? Tak!
Szczyrk w pełnej okazałości. O, lecz skocznie po lewej. Jesteśmy na miejscu. I jak ci się podoba? No jest super, droga spoko, więc bardzo mi się podoba. Cześć wam, hej. Apartament numer siedem. No cudownie, ale widok mamy. Wow, jesteśmy na miejscu. Apartament wygląda cudownie. To część, kolejna część prezentu dla moich rodziców, ponieważ oni mają rocznicę. W związku z tym dzisiaj wracają z Rzymu i przygotowaliśmy dla nich taką niespodziankę, że spędzamy sobie majówkę razem z nimi tutaj właśnie w Szczyrku. W takim apartamencie na sześć osób będą moi rodzice, będę ja z Marysią i będzie mój brat z moją siostrą i z moim chrześniakiem Danielkiem. A już się nie mogę doczekać, kiedy oni wrócą. To dla moich rodziców niespodzianka. Moi rodzice dzisiaj lądują w Katowicach i zamiast do Konstantynowa Łódzkiego mój brat ich zawiezie tu. Zobaczymy, czy się niespodzianka uda. Cześć Namku, poczekasz jeszcze, jak się rozpakujemy? No dobra, poczekam. Cześć kochany. Kochani, to ja wam teraz pokażę, jak to tutaj wygląda. Nie tam, żeby się chwalić, tylko może ktoś z was będzie chciał przyjechać, to polecam wam te apartamenty, bo naprawdę nie wyszło, nie wychodziło drogo. Tam jest parter i na parterze jest kuchnia i lounge, a tutaj mamy sypialnię. Pierwsza sypialnia. Tak wygląda. A tu druga sypialnia. A tu mamy łazieneczkę. Hej! Łazienka jak łazienka. Jest prysznic. Bardzo się chyba przydaje. I słuchajcie, to jest czad. Sauna. Prywatna sauna w apartamencie. Takie cuda tutaj są. Więc już wam teraz mogę powiedzieć, że jak będziecie w Szczyrku, to sprawdźcie sobie te apartamenty między nami. Między nami, tak to się nazywa, apartamenty między nami. Są naprawdę nowe, są przepiękne i mają saunę w środku i kominek. Polecam wam. I są na sześć osób. U nas będzie, nasz będzie szósteczka. Ktoś niestety będzie musiał spać na kanapie.
A my co? Czekamy na resztę. A, wam jeszcze pokażę kuchnię. Kuchnia jest najważniejsza, nie? Więc w kuchni mamy do kawy, proszę bardzo, tak, do kawy są. Czasami się przydają. Tutaj nasze zakupki, czyli, czyli pomidorki, bananiki. Tutaj mamy takie rzeczy. Kochani, więc ja się już z wami żegnam. Życzę wam cudownej majówki, odpoczywajcie. I ja wam pokazuję te rzeczy nie dlatego, żeby wam tutaj pokazywać, nie wiem, ktoś napisał, że to jest parcie na szkło, żeby pokazywać prywatne rzeczy. A mi się wydaje, że to jest właśnie pokazywanie prawdy, czyli tego, że nie samym, samą pracą człowiek żyje, nie samą muzyką, że ten czas na taką harmonię i na to, żeby mieć czas na rodzinę, mieć czas na, na wakacje, to jest bardzo, bardzo ważne, więc tego wam życzę, żebyście takiego czasu dla siebie, dla rodziny mieli jak najwięcej. Pozdrowienia i do zobaczenia w kolejnym odcinku w czwartek o dwudziestej. Pa! A my jeszcze idziemy na spacerek.